A witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Benedygtunus i kontynuujemy naszą przygodę Jacusiem. Wyszliśmy z katakumb i teraz musimy sobie znaleźć swojego przyjaciela w kapeluszu, który nas atakował z tego helikoptera. Pyk. No. Haha, dobra, yeah. Idziemy, mam nadzieję, że tylko dwóch było. A, nie potrzebujemy nic. O! Coś mi tu wyskoczyło. Dobra, czyli idziemy w to full, full i lecimy. Lecimy nieubłaganie już do końca naszej przygody z Jacusiem, ale nie jest na spokojnie. Jeżeli chcecie dobrze się bawić, zobaczyć e, pozostałe gry z uniwersum retro, to mówię wam, zostańcie na moim kanale, subskrybujcie, lajkujcie oczywiście, tak, i piszcie komentarze, co byście chętnie zobaczyli. Ja już mam parę fajnych pomysłów, ale na razie nie będę wam ich przedstawiał. Dopiero, dopiero później, jak zaczniemy nagrywać. O, włączyłem e, noktowizor, żebyście lepiej widzieli, bo tam oglądałem sobie potem materiały swoje, to widziałem, że co ty robisz? Chodź tutaj. E, no to w tych ciemnych zaułkach rzeczywiście mogła być trochę gorsza jakość. Dobra. Będziemy się bawić, kurde, bo... Cyk. Chodź tutaj. Predator. Jacek Predator. Dobrzy są, dobrzy są, powiem wam. W łeb dostają i kurde, mimo to nie padają od razu, nie? A z tego dostaną heada i od razu dyntka. Dawać mi jakiś pancerz czy cokolwiek. Co tu masz? Co ty tu masz? Eee, tego to nie chcę. Tego to nie chcę. Dobra, tam jest chłop. A dawaj go od razu. No i padł od razu.
Jack, the mercs are searching the river. Be careful. Some of their best are out there looking for you.
Co? Co, co on tam powiedział? Że I am the best of warrior? Co mnie tam? Co mnie tu szczylosz? Gdzie ty strzylosz? Ty skąd?
I want some. No, <laughs> upolowali Predatora, ale to nic, nie poddajemy się. Jedziemy dalej. Jest chłopek. Cyk. Cyk. Reloading. Hmm. Tutaj nie ma jakiegoś snajpera. Tam jest. No ale tutaj gdzieś jest przecież chłop. Jest. Dobra. Padł. Nie wiecie, z kim zadarliście. Te mutanty to przy mnie pikuś. A widziałem, gdzie się ukryłeś. Cyk. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. A to była butla, mogłem sobie strzelić w butelkę. Pewnie nie do recyklingu. <laughs> Nie wejdzie do automatu. Aha, i co? Mam sobie wziąć łódeczkę, tak? Czy lądem? No nic, jak daję łódkę, to płyniemy łódką. Pewnie zaraz e, zniszczymy ich oczywiście wszystkich, jak tu będą. Tutaj nikogo nie ma. Ja, czy wy to widzicie? Trzeba ich upolować z tej, z tej pozycji. Mamy wyrzutnię rakiet? Oczywiście, że nie mamy. Dobra. Patrzcie na to, nie? Dobra. Ten już tam coś wezwał. Dobra. Płyniemy. Pokażcie się. Ostrzelamy sobie zaporowo. <laughs> No to, że mu strzelał zaporowo. Ale dobry, dobry plan chyba. Powiem wam z tą ee, z tą łódką, tylko musimy ich jakoś lepiej no wcześniej zacząć strzelać, nie? I zakręcik. Dobra, w ogóle ja nie wiem, jak oni mnie zauważyli od razu, przecież to... Wow. Nie wiem, on wyczuwa?
Teraz tu przypłynie druga, nie? A nie, ta druga jest tam. Dobra. Bierzemy nasz pontonik i płyniemy. Bo oni nie zdążyli się... Nie zdążyli sobie wejść do tego. Hello. A tu jest. Twardziel. Ale trafiło na twardszego. Okej. Aha. Dobry jest. Uciekaj, Jacuś. Dobra, padł. Padł. Ale ile on ma, ile on tam miał tych, nie? No! Dobra, padli. Dawaj, Jacuś. Mamy już trochę lepsze. Lepszy sprzęcik. No, znając moje szczęście, jakbym tu przypłynął bliżej, to nie skończyłoby się to dla mnie dobrze. No nic. Płyniemy dalej. O dobra, jest sejwuś. Teraz ja wam pokażę moc C K M-a. Mówię, zadarliście nie z tym, co trzeba. Oj. Ja coś cofnij trochę. Nawróć tu bardziej tak. Ugh. Dobra. Ja. No nie, no tak to się nie da. Ale mu się udało, no. Dobry jest. On chyba wie, co robi.
Dobra. I płyniemy dalej. Popłynęliśmy już? Da się to przesunąć? No, no, no. No. Eee. Aha. Aha, w taki sposób, widzieliście? Krótszą, czy tam powinniśmy opłynąć? Nie, no tędy płyniemy. Dobra, zamienimy sobie łódź. Nie tą. Tylko tą chciałem, bo u mnie już jest mało amunicji. On powinien mieć, no właśnie, on powinien mieć full. I płyniemy dalej. Tu na pewno ktoś jest. Cyk. O kurde. Widzieliście to? Dobra, czyli tu specjalnie dla mnie przygotowali autko. Ale jak się rozłożyli, ja pierdzielę. Gdzie ty miałeś? M cztery, to nie. Czy wy tu coś mieliście? Jeszcze nie. No to nic, weźmiemy sobie autko, idziemy dalej. Dzisiaj może być trochę krótszy odcinek, taki z półgodzinny, ale spokojnie. Będziemy systematycznie kontynuować przygody z Jackiem. Żebyście nie zostali bez odcinka, no bo jak tak, jakbym was mógł zostawić bez odcinka, tak? Coś ty chciał, chłopie. Ja! Ja, widzieliście to? Gdzie, skąd on w ogóle wyskoczył, ty? To nic. A tak ładnie szło, nie? Tutaj cyk, cyk, tutaj bam, bam. Nie? A tu kurde, powiem wam, że... A to on tu cały czas stał?
Dobra. Udało się. Dobra. Okej. O, już sobie posprowadzałeś. A, tyle. Czyli tu się w sumie nie opła-, nie, no opłacało się ich rozwalać, bo... Bo by mnie zauważyli na moście i by było i tak po mnie. No, zacząłby chłop do mnie strzelać i zaraz by było po mnie. Zobaczymy, ile tu jest amunicji w tym. Pokaż mi to. Cztery, dobra. Zostawimy sobie to. Czekaj. Tu gdzieś leci chyba, czyli co, pojechał sobie naprawić helikopter. Widzicie, jak z tego trafię, to kurde od razu gościu pada, nie? Gdzieś chyba snajper jest. Bo już nawet wiem gdzie. Tam gościu ma działko. Ale my jesteśmy szybsi. Sprawniejsi. Lepsiejsi. Bardziej retro. Przez co mamy większe doświadczenia, tak? Tu mnie ktoś jeszcze widzi. Halo. Tylko kto? No ten helikopter chyba, nie? Tak mi się wydaje.
No chodź tu. Taki cwany jesteś. Jednak nie tutaj. Tylko tutaj za helikopterem. No to nic, to lecimy dalej. Znaczy lecimy, płyniemy. I cyk. Ty, no ale jak on uciekł? Już kolejny raz. No, dzisiaj marynarz z Jacka taki, że hej. Pytanie, iść lądem? Czy tędy? Dawaj to. Macie full. Full. Oprócz tego, że macie pół H P, no to macie full amunicję. Amunicja mi się przyda. Oj, sorry.
You should be close to the uplink. It's just a little ways off the river itself, but there should be a path. Be careful, though. It looks like you can't just stroll in there.
Tam zsiekamy wszystkich. Ale żeśmy posiekali. Mnie wkurzają już ci z rakietami normalnie. Tamci mnie widzą, co mają karabiny, a ten z C K M-em, z obrotówką nie wie, gdzie strzelać. Uuuu. Ciekawe, co tu będzie, skoro tyle amunicji mamy. Tylko tak. Dostaliśmy do wyrzutni, dostaliśmy do... Do snajperki tam widziałem. Do snajperki nie mam. I do czego jest ten... A takie jakby granatniki. Nie wiem, tu się da zmienić. Eee, da się tu zmienić broń, żeby to kurczę... Żeby to, wiecie, strzelić z granatnika? Tu się ten... Tu mamy to. Tu mamy granat. Tu się kładziemy, tu mamy to, X. Aha, dobra. Ale jestem głupi. X-em się zmienia. Pod X-em mamy granaty. Czajcie to?
No, pod X-em mam granaty. Super po prostu.
Crow is right on top of your position. I suggest taking him out before he gets to the uplink and calls in reinforcements. Of course, if you want more guys shooting at you, that's your call.
Okej, czyli mamy Crowa tutaj. No i co, wiecie? Widzę cię. Jestem jak predator. Niewidzialny i zabójczy. No pokaż się, no. Dobra, padli. Pyk. Chyba mnie rozwalał, co? No. Muszę się do tego jakoś bardziej przygotować, bo tak w sumie wszedłem w to jeb jeb i, i ten, a ja tu mam, widzę, że nie za wiele H P. Tu by się C K M przydał, nie? Jaki twardy ty. Szczelą i szczelą, no. Nic, podejdziemy sobie tutaj gdzieś, może jakaś snajperka, albo co. Albo tutaj na ten korzeń wyjść. Da radę? Nie. Jacek nawet sz-, skakać nie chce.
Wyłaź stamtąd. Sam se. Hedziki. Dobra, ten zdech.
Crow! Come in, Crow! What the devil's going on there? Report! Report!
So you're the famous Doctor Krieger.
Who is this? Who am I talking to?
You'll find out soon enough.
No i tak się załatwia sprawy, kurde, no. Czyli ten padł. A co ty miałeś? Zwykłą M K? O, tu widzę. Są pancerzem, dobra. Mamy full. Kurde, powiem wam, że tutaj coś, a. Są pojedyncze albo ten, dobra.
Okay, Doyle, I'm at the truck.
Connect the P D A to the uplink. I'm transmitting the...
Jack, come in, Jack.
Yeah?
I'm on my way to your position. Doyle told me you uploaded the info. That's some good work.
Mhm. Coś jeszcze? Oprócz tego, że jakiś helikopter do mnie leci.
Jack!
Okej. Cutscenka.
Bingo. This is the location of the facility where they manufacture the mutagen.
Bingo! Jak zostać sławnym youtuberem?
It even looks like he has an arming sequence for a tactical nuke in case they had to cover their tracks.
Mamy to, Jacek.
Thanks, Crow. You just made this real easy.
Oh yeah, I'm sure this is going to be a lead pipe cinch.
No to teraz to musimy tylko wykorzystać te materiały i zostać miliarderem. Miliony subów. Miliardy subów.
Just keep your eyes on the jungle, Jack.
Uuu.
Now that we've got some time to chat, you can fill me in on a few details.
Krieger was a top researcher at the Defense Department, specialized in genetics, protocols for human combat enhancement.
Co to za golizna?
The Trigens.
Right.
Where does the C I A fit in?
Army intelligence busted Krieger for unapproved human testing.
Jak się ubrałeś?
He went private sector, so we sent Doyle in as a lab assistant to keep tabs on his work.
So are we here to stop Krieger or save Doyle?
I'm here to keep those creatures from getting off this island. I brought you along because I might just need your help.
So I'm just along for the ride?
Good boy. Doyle mentioned a mercenary base in this area. Let's pay them a visit.
No i tak zakończyliśmy sobie kolejny etap. Mamy teraz wydruki jak zostać sławnym youtuberem. Będziemy mieć miliony subskrypcji, wyświetleń i w ogóle, także stworzymy wspaniałą, wspaniałą, e, że tak powiem, e, grupę, grupę YouTube'ową, tak, społeczność, która przyniesie nam wszystkim sławę, tak, będziecie mogli powiedzieć, ty, ja oglądałem początki tego youtubera Benedyktunusa, nie? Także jest dobrze. No to nic, słuchajcie, to zrobimy sobie tak, że ten etap mm, zrobimy jako jeden odcinek. E, I co? I jutro nagram dla was kolejny i myślę, że to już będzie no, końcówka praktycznie już tego, tej, tej gry. Już daleko zaszliśmy. Także co, dziękuję wam za, za poświęcony czas. Oglądajcie poprzednie odcinki z
Jack, Val, I've received a go from the office. They've assessed the situation, and they need you to take out the main compound.
I think there are two sites we need to worry about. An outpost and the main compound itself. If we want to make sure we take both out, we're gonna need to get the nuke.
The nuke? Are you crazy?
Oh, relax.
The Nuke.
It's got a very small yield, just enough to destroy the facility without too much collateral damage. Besides, we'll be out of range and upwind by the time it goes off.
No okej, no to co? W następnym odcinku lecimy po Nuka.
I spotted a small camp nearby.
Dzięki.
Looks like the perfect place to borrow some transportation.
Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie. Hej, hej.